Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału, polubić i udostępnić ten film. Dzięki temu pomożesz nam dotrzeć do większej liczby osób z tymi ważnymi przesłaniami. Wielu chrześcijan z niecierpliwością oczekuje na boską interwencję, która rozjaśni sumienia wszystkich ludzi, umożliwiając im dokonanie świadomego i wolnego wyboru dotyczącego podążania za Bogiem, mając pewność Jego istnienia. Wiele niebiańskich przesłań informuje nas, że ten moment jest bliski, ujawniając szczegóły przez widzących i mistyków. Jednym z tych posłańców jest kanadyjski ksiądz Michel Rodrigue, który otrzymał niezwykłe objawienia od Boga Ojca na temat tego, jak będzie wyglądało to wielkie ostrzeżenie dla ludzkości, co wydarzy się potem i jakie znaki będą towarzyszyć tej potężnej interwencji. Ksiądz Michel otrzymywał te znaki przez ostatnie dwanaście lat i publicznie je udostępnił, aby wszyscy mogli się przygotować. Ale kim jest Michel Rodrigue? Jest kapłanem z Quebecu w Kanadzie, założycielem wspólnoty apostolskiej świętego Benedykta Józefa Labre. Od dzieciństwa, między trzecim a szóstym rokiem życia, Pan prowadził go w wierze, dając mu wczesną formację teologiczną i objawiając, że zostanie księdzem. Michel jest mistykiem, który otrzymuje objawienia od Jezusa Chrystusa, Ojca Pio, święta Benedykta Józefa Labre, Najświętszej Maryi Panny i Boga Ojca. Miał głębokie doświadczenia, takie jak bycie zabranym do nieba i czyśćca przez Ojca Pio. Pomimo swojego kruchego zdrowia, naznaczonego ośmiu atakami serca, rakiem i doświadczeniami śmierci klinicznej, Michel został wybrany, aby założyć wspólnotę. Podczas jednej ze swoich śmierci klinicznych Bóg Ojciec obudził go, aby podyktować konstytucję wspólnoty. Zobaczył wszechświat, podróżując po planetach i galaktykach, i odkrył, że rasa ludzka została stworzona z miłości. W głębokim momencie znalazł się wewnątrz serca Jezusa, dostrzegając, że krew Chrystusa oczyszcza i błogosławi całą ludzkość i stworzenie. Michel miał wizję przyszłości. Świat jest pod atakiem zła jak nigdy dotąd, a ostateczna bitwa jest bliska. Zły przygotowuje światowy rząd z niektórymi narodami i rozwija broń, aby zniszczyć jedną trzecią ludzkości. Matka Boża z Guadalupe prosiła o zaprzestanie ofiar z ludzi, teraz związanych z aborcją, a zły także celuje w starszych ludzi przez eutanazję, przygotowując wojnę nuklearną z powodu braku ludzi prowadzonych przez Ducha Świętego. Ostateczna bitwa będzie toczyć się o tron święta Piotra, ponieważ zły wie, że Jezus obiecał, iż piekło nie przeważy nad Kościołem. To wyjaśnia obecne skandale w Kościele, o których ostrzegał papież Paweł szósty. Zanim to jednak nastąpi, nadejdzie wielkie ostrzeżenie, rodzaj nowej pięćdziesiątnicy, przewidzianej przez świętych i mistyków, w tym święta Faustynę Kowalską oraz w objawieniach w Garabandal i Medjugorje.
To ostrzeżenie nastąpi w zaskakujący sposób. Gwiazdy, słońce i księżyc przestaną świecić, a wszystko pogrąży się w ciemności. Na niebie pojawi się znak Jezusa w Jego chwale, z twarzą Ojca za Nim. Promienie miłości i miłosierdzia wyjdą z ran Jezusa, przenikając każde serce i ukazując nasze dusze niczym w lustrze. Ten moment iluminacji potrwa około piętnastu minut, a wszyscy zobaczą, dokąd trafią, gdyby umarli w tym momencie: niebo, czyściec lub piekło. Po ostrzeżeniu nastąpi sześciotygodniowy okres, w którym ludzie będą mieli całkowitą wolność wyboru, czy podążać za Jezusem, czy nie. Ci, którzy powiedzą tak, zostaną uzdrowieni w wielu aspektach. Jednak po tym okresie zły powróci z pewnym rodzajem kontroli hipnotycznej, a światowy rząd użyje sił policyjnych i wojskowych do represjonowania przeciwników. Michel widział schronienia przygotowane przez Boga na całym świecie, podobne do Arki Noego. Anioły stróże poprowadzą ludzi do tych bezpiecznych miejsc. Tylko ci, którzy mają znak krzyża na czole, będą mogli wejść do tych schronień. Znak ten można otrzymać podczas mszy świętej. Pierwszy znak ostrzeżenia zacznie się w Wenezueli, zgodnie z przepowiednią mistyczki Marii Esperanzy. Drugi znak pojawi się we Francji, zgodnie z przepowiedniami Marii Julii Jahenny. Trzeci znak będzie kombinacją mniejszych, w tym rezygnacji papieża Benedykta szesnastego i pożaru w katedrze Notre Dame, symbolizującym poświęcenie Matce Bożej. Ponadto pycha potężnych zostanie złamana, jak ostrzegał Bóg Michela, i musimy się przygotować modlitwą i postem. Nastąpią rewolucje i pogłoski o wojnie, a gdy wartość pieniądza spadnie, wydarzą się wielkie wydarzenia. Nowa pięćdziesiątnica przyciągnie masy ludzi do spowiedzi i chrztu, jak w czasach apostołów. Wzmocnijmy naszą wiarę i pozostajmy zjednoczeni na tej duchowej drodze. I nie zapomnij, zasubskrybuj kanał, polub i udostępnij ten film, aby więcej osób mogło się przygotować i zrozumieć znaczenie tych przesłań. Do zobaczenia w następnym filmie!